Dziewczynka, która zgubiła się w lesie. Dziewczynka o imieniu Eliza miała długie, rude włosy, które zawsze zaplatała w dwa warkocze. Pewnego dnia poszła do lasu nazbierać owoców leśnych. Zobaczyła tam dwa śliczne zajączki. Przystanęła i przyglądała im się. Stała, nie poruszając się, żeby ich nie spłoszyć. Zajączki bawiły się obok starych buków. Nie mogła jednak stać dłużej, bo wiedziała, że mama będzie się martwić. Poszła dalej, bo zobaczyła duży krzak malin. Zaczęła je zrywać. Z daleka usłyszała jakiś dziwny hałas. Eliza przestraszyła się, ale chciała jeszcze nazbierać. Za chwilę znowu usłyszała ten odgłos, który był coraz bliżej.
Las jest ciemny, gęsty, z dużymi rozłożystymi drzewami. Mogę się w nim łatwo zgubić, bo jest taki duży.
Pomyślała, bała się coraz bardziej i zaczęła płakać. Postanowiła sprawdzić, co tam jest. Zobaczyła duże, włochate zwierzę z wystającymi kłami i osiem jego małych. Eliza podeszła zbyt blisko i wystraszyła się. Zaczęła uciekać. Biegła tak, nie wiedząc jak długo, zmęczyła się, obróciła się i nie widziała nikogo. Odetchnęła z ulgą. Zaczęło się ściemniać. Usłyszała hu hu, hu hu. Gdzieś daleko była sowa. Bardzo się bała i zrobiło jej się zimno. Ścieżki były bardzo nierówne. Było dużo wystających korzeni. Szła dalej i potknęła się o korzeń dębu. Wstała i otrzepała sukienkę. Popatrzyła w górę i zobaczyła wiewiórkę.
Jak się cieszę, że cię widzę. Zgubiłam się. Pomóż mi odszukać drogę do mojego domu.
Bardzo chętnie, ale nie wiem, gdzie ty mieszkasz. Widziałam tu niedaleko małą chatkę. Mogę zaprowadzić cię tam.
Dziękuję ci.
I poszła. Z daleka zobaczyła światło i poszła w jego stronę. Zobaczyła małą chatkę, a obok niej jelenia. Zapukała do drzwi i otworzyła jej starsza pani z krzywym nosem. Podpierała się drewnianą laską. Weszła do środka i tam zobaczyła czarnego kota i kruka. Eliza powiedziała.
Dobry wieczór. Mam na imię Eliza. Zgubiłam się i nie wiem, jak wrócić do domu. Czy może mnie pani wyprowadzić z lasu?
Po co tu przyszłaś? Nie lubię dzieci. I zaczaruję cię w zwierzątko, jak inne niegrzeczne dzieci.
Odpowiedziała starsza pani.
Podniosła laskę do góry i zaczęła wypowiadać zaklęcie, gdy nagle usłyszała ryk jelenia. Czarownica wyszła przed chatę i zobaczyła zwierzęta z całego lasu, sarenki, jelenie, jeżyki, a na drzewach siedziały wiewiórki oraz sowy. Zdziwiona zapytała.
Skąd się tu wzięliście?
Wiewiórka odpowiedziała.
Zwołał nas jeleń, żebyśmy obronili tę dziewczynkę, żebyś jej nie zrobiła tego, co nam.
Przestraszona Eliza wyszła przed chatę i zapytała.
Dlaczego zmieniłaś te dzieci w zwierzęta?
Pewnego dnia przyszły do mnie zdenerwowane i wystraszone zwierzęta, żeby złożyć skargę na dzieci. Mówiły, że ciągle krzyczą, łamią gałęzie, straszą, śmiecą, niszczą domy, norki, gniazda, karmią ich swoim niesmacznym jedzeniem. Zagroziły, że jeśli im nie pomogę, będą musiały stąd odejść. Więc zaczarowałam te dzieci w zwierzęta, aby same zobaczyły, jak to jest.
Czy może pani je odczarować?
Tak. Pod warunkiem, że nauczysz ich, jak zachowywać się w lesie. Będę wysyłać mojego kruka na zwiady, żeby zobaczył, czy doczytujecie obietnicy. Jeżeli nie dotrzymacie słowa, to na zawsze zostaniecie zwierzętami.
Dzieci obiecały i czar prysł. Czytały Patrycja,
Amelia.
Zuzanna.
Paulina.